Witamy wszystkich.
Tak, witamy kochani. No dzisiaj mój mąż będzie gotował.
Dzisiaj ja spróbuję coś pokazać. Tutaj mamy niecałe pół kilo kurczaka. To są nogi, udka, które teraz muszę tak sobie ładnie
Rozdrobnić, trochę pokroić, tak? No wysyp sobie na deskę tą.
pokroić, tak, tu na desce. Pokroję na takie kawałeczki, żeby mi pasowały później ponabijać na patyki. Mięsko pokroiłem na mniejsze kawałeczki, żeby później łatwo się było i równo nakładało na patyki.
Dobrze, teraz ja będę Ci pomagała przyprawami. Co dajemy? Soja sos?
Dodajemy soja sos pierwszy, zamiast soli.
Ile tak dasz? Łyżkę?
Nie, nie, to jest tylko marynata.
Więcej trochę? Tak, tak, ale z łyżkę gdzieś, tak?
Później dodajemy jeszcze
Z łyżkę. Teraz dasz sezamowy, tak?
na patelni sezamowy olej.
Ja poleję Ci.
Tylko jak lubicie, nie za dużo, tak pół łyżki, ok.
Ile? Troszkę. Tak, sezamowy daliśmy.
Tylko, bo to ma taki bardzo intensywny smaczek, ale trzeba lubić.
A ten normalny też? Oliwkę też?
Oliwki łyżkę też.
O, może wystarczy.
O, trochę więcej, trochę więcej. Ok, może być.
Okej.
No i przyprawy.
Teraz przyprawy. Czerwona papryka.
Czerwona papryka zawsze musi być. Słodka oczywiście.
Z pół łyżeczki, tak?
Tak, ile dasz, to będzie dobrze.
Jeszcze?
Ok.
Dobrze. Ostra też.
I ostry pieprz, cayenne.
Okej. Tego to troszkę, tak?
No tak. Jeszcze.
O, ostre będzie.
Ok, powinno być dobrze.
Czosnek.
Nie będzie ostry.
Czosnek, tak?
Czosnek też. Suchy czosnek.
Czy suchy?
Bo w tym przypadku jakbyśmy dali świeży, to by się zaczął palić, bo to najpierw będziemy podpiekać, smażyć na patelni.
Wystarczy? I trochę imbir, tak?
Dopiero później dusić.
I imbir, kochanie, tak?
Tak, imbir też. Jeszcze, jeszcze.
I to wszystko chyba.
To jest dobra przyprawa, to można dużo używać.
To chyba już wszystko, tak? Chyba na razie wszystko.
Na razie wystarczy.
To jest marynata.
Jak sobie przypomnę, co jeszcze mam dać, to dodam, ale wygląda dobrze. Wygląda idealnie. I teraz to musimy zostawić,
Przykryjemy i do lodówki, tak?
no, przynajmniej na pół godziny.
Na godzinkę.
Tutaj mam mięsko właśnie wcześniej zamarynowane. Tutaj mam z 10 grzybków. To są takie pieczarki ciemne, zmieszane razem ze szczypiorem, pokrojone w takie 5-centymetrowe słupki. To wszystko poleci na patelnię, ale najpierw przed tym muszę ponabijać te mięsko pokrojone i na to takie bambusowe patyczki.
Dać ci talerzyk?
Za chwilkę zobaczycie, jak to wygląda. Patelnia się grzeje, oliwka się rozgrzewa elegancko. I na tą patelnię polecam oto te patyczki właśnie. Kurczak na patyku. Patelnia gorąca i możemy pomału, po kolei wkładać. Na maksa patelnia musi być, pamiętajcie.
I czekamy tak długo, aż patyki same zaczną odchodzić od patelni.
O tak. I tam
I jak ja smażę, to na takim dużym ogniu, zmniejszam teraz, przykrywam od czasu do czasu i kontroluję, bo to musi odejść od patelni.
jeszcze ile.
Jeszcze momencik. Jeszcze moment. Jak się to przypiecze i będzie odchodzić, dopiero będziemy przewracać. Jeszcze chwilkę. Te, które odklejają się, możemy już przewracać na drugą stronę.
No i teraz przekładasz na drugą stronę, tak? Tam zmniejszyłeś płomień, tak? Teraz.
Tak, dałem trochę mniejsze, ale muszę znowu podnieść.
Może za mały. One muszą same odejść, ale
No, pomału, pomału odchodzą.
nie bardzo chcą ci odejść. No to tak, na drugą stronę ładnie się zrumieniły. Jeszcze nie całkiem, widzisz?
Zaraz, zaraz podlejemy to wodą.
Jeszcze ich zostaw może. Będziesz potrzebował szklankę wody, tak?
Szklanka wody jest potrzebna do tego.
A to właśnie zobaczymy. Ale to jest jeszcze gorąca woda, to dam szybko.
No, pięknie wygląda.
Wlałam ci do tego wody, bo jest gorąca, więc będzie wygodniej.
No i podsmażamy przez parę minut jeszcze.
Z drugiej strony, tak.
Mięsko podsmażone. Dajemy teraz na maksa palenisko i wlewamy wodę.
O. Może za dużo ci dałam wody.
I przykrywamy szybko. To się ma teraz pogotować.
Zostaw tam dobrze.
No 5-10 minut będziemy wszystko oglądać, bo to wszystko zależy.
10 minut.
Zmniejszyłem ogień na połowę i patrzcie, teraz to musi sobie wszystko tutaj się troszkę pogotować, aż woda odparuje. I musimy pilnować, musi zostać taka odpowiednia ilość tej wody, do której właśnie za chwilkę, jak wyjmiemy mięso, wrzucimy czosnek, imbir,
No ładnie wygląda. Pieczarki z cebulką.
grzybki ze szczypiorkiem. To wszystko poleci później na to i to będzie właśnie ten sos do polania. Plus do tego dodamy jeszcze, jak tam widzicie, stoi masło orzechowe i soja sosu trochę do smaku. Trzeba właśnie pilnować i testować. Mięsko doszło, jest gotowe. Wykładamy na talerz. Pięknie.
Się śpieszyć, bo ten sos musimy szybko zrobić, żeby nam mięsko nie ostygło za bardzo. I teraz tutaj na to wszystko bardzo szybko wrzucamy czosnek i imbir.
Coś potrzebujesz pomocy? Proszę, masz łyżkę.
Podnosimy palenisko trochę wyżej.
Tu masz tam
Tak jest. I pilnujemy. Jedna zasada. Woda potrzebna jest zawsze pod ręką, musi być.
Tu w czajniku masz, ale mogą ci podać.
Musi być zawsze pod ręką, żeby nam się tu nic nie spaliło. Bo jest bardzo łatwo wodę odparować. O. Wystarczy tylko zebrać to wszystko z dna, te najlepsze smaki. I teraz to musimy lekko tylko podsmażyć. Od razu poczujemy imbir i czosnek. To już prawie dochodzi. Widzicie, już wody troszkę ubyło. Czyli pora wrzucić grzybki i szczypiorek.
Uciekł jeden, to nic.
No i trzeba kontrolować, bo to jest wilgoć najważniejsza w tym wszystkim. Nie można ani przepalić, ani ugotować tego. Musi to być takie właśnie podpieczone, podduszone. Przykrywamy teraz na parę minut, tak szybko, błyskawicznie. Dodajemy teraz troszkę soja sosu. Tak do smaku.
Wystarczy?
Tak, dziękuję, kochanie.
Bo nie dałeś soli, no to trzeba.
Soli nie daję właśnie. Jak ja robię te patyki, to nie używam nigdy soli, tylko soja sosu.
Ale trochę pieprzu?
A pieprz tak, jak najbardziej, bo to można dodać wszystkie przyprawy, jakie się lubi, ale to musi być takie słono-ostre.
Tak, to ci posłużę tego. No tak.
Nie zasłone, ale ostre. No i zaraz jeszcze tylko dodamy łyżeczkę miodu.
I trochę słodkawe będzie.
No musi być trochę słodkawe, bo my lubimy słodkawe. Łyżkę miodu zaraz za chwileczkę, jak tylko grzybki troszkę zmiękną, bo one muszą trochę zmięknąć.
Powiesz kiedy to ja dam.
To zejdzie ze może 2-3 minutki.
Tak, tak. To przykrywać, tak? To znaczy, to jest taka łyżeczka.
Dodajemy teraz, bo już prawie dochodzi.
To jest łyżka.
Dajemy łyżeczkę, to się nazywa masło orzechowe,
No łyżka to będzie, bo to jest większa. Arachidowe chyba, tak?
arachidowe, tak.
Orzechów arachidowych, okej. To mam taką i
No i łyżeczkę miodu
miód.
dla osłodzenia tego naszego, znaczy mojego
A pomieszaj tą łyżeczką, żeby ten miód ściągnął.
dzisiejszego gotowania. A jakim paniom się tam nie będzie czasem podobać moje gotowanie, to proszę piszcie. Bardzo prosimy, piszcie. Które gotowanie wolicie? Moje czy mojej żonki?
Tutaj żona odpoczywa.
My jeszcze damy radę. O, mamy prawie gotowe.
Czekaj, dam ci talerzyk na łyżeczkę, żeby położyć. Tutaj, kochanie.
Damy mu tylko teraz już, no nie wiem, dla mnie to już jest gotowe.
Może zwiększyć.
Nie, nie, to już nie zwiększamy, bo to już jest takie gęste, jak ma być. Ja bym jeszcze nawet troszkę wody dolał jeszcze, wiesz.
Tak?
Wlej mi jeszcze ciutkę wody wlej.
Już lecę.
Nie lubię, żeby było za gęste, ani za rzadkie. To musi być takie jak w sam raz.
Chyba teraz, tak.
No, teraz to pomieszamy.
Tak, bo miód właśnie zagęścił.
Ja już wyłączam nawet, ja już to nawet wyłączam, bo teraz bardzo ważny moment, żeby tego nie przegęścić, ani nie przyrzadzić.
No to tutaj daj już ten talerzyk.
Wygląda idealnie.
Na ten talerzyk dasz, tak?
Tak, teraz wylewamy to wszystko.
Poczekaj, ja podstawię tu z tej strony.
Wszystko wylewamy teraz na te nasze mięsko. O. Odkładamy przykrywkę i to wszystko wyrzucamy tutaj na to mięsko.
Czekaj, ja muszę pokazać. O, tak jest. Tak, wszystko ładnie na mięsko.
O. I to wszystko, ten cały sosik właśnie orzechowy z miodem, grzybami, szczypiorkiem.
Poleciał na talerz, na półmisek.
Poleciał. Zaprzyjaźnia się teraz tym wszystkim. A my za chwileczkę będziemy to próbować.
Pozlewam.
I to takie tylko proste mięsko kurczaka na patyku.
Na patyku. Czekaj, ja jeszcze bym dała
O smaku orzechowo-sojowo-miodowym.
troszkę. I teraz posypiemy sezamek.
No i już wszystko gotowe. Teraz jeszcze dla akcentu, doprawienia tego wszystkiego.
Nasionka sezamku. Fajnie.
Żonka posypuje sezamem białym i szczypiorkiem.
I szczypiorkiem świeżym, już świeżym właśnie. O tak, gotowe. Można próbować.
Moje danie gotowe. No, zaczynamy.
Zabieramy się za patyka.
Zaczynamy nasze
Trzeba spróbować, jak to mięsko wyszło.
patyki.
Ja sobie pozdejmuję. Wygodniej się będzie jadło, wiesz, jak się zdejmie.
Tak, tak, kochanie, nie ma problemu. O, ja próbuję pierwszy, bo
Ach, to ja już też próbuję.
nie mogę się doczekać. To jest moje jedno z najbardziej ulubionych dań. Matko Święta.
Dobra.
Pycha. Grzybek.
Tym razem mi się znowu udało. Bo dwa razy mi się kiedyś trafiło, że ciutkę przesoliłem, ale tym razem wyszło idealnie.
Teraz idealne jest, pyszne.
Na ostrość.
Dlatego można sobie jakieś zapiekanki zrobić.
To można jeść ze wszystkim. Możecie jeść z frytkami, z ziemniakami, z czym tylko lubicie.
Czym się ma ochotę. Albo frytki, tak. Taką suróweczkę.
Grzybki przepyszne. Czekajcie, jeszcze muszę spróbować szczypiorek, bo uwielbiam szczypiorek.
Pycha.
Pierwsza klasa. Udało się. Słuchajcie, kochani, dziękujemy wam bardzo.
I do następnego.
Życzymy wam dużo zdrowia.
I do następnego, do następnego.
Piszcie do nas. Ale piszcie, piszcie, piszcie.
Piszcie, pytajcie. Pyszne, pyszne.
Ale dobra. Oj, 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 oj.